W dzisiejszej Ewangelii Jezus zostaje przemieniony na górze, jaśnieje światłem. To, na co zwróciłam uwagę w tej Ewangelii tym razem, to właśnie ta przemiana Jezusa, która miała miejsce na oczach uczniów. Przemienił się wobec nich. Jezus pokazuje swoją boską naturę, żeby umocnić wiarę apostołów. Staje również wobec Ojca, którego głos słyszymy w zstępującym obłoku. Te słowa, to jest mój Syn umiłowany, Jego słuchajcie, wzywają nas do tego, żebyśmy słuchali Jezusa, byli wrażliwi na to, co do nas mówi, żebyśmy nie tylko słyszeli, wówczas moglibyśmy puścić to mimo uszu, ale żebyśmy słuchali tego, co mówi do nas w Ewangelii, podczas modlitwy, ale też przez innych ludzi. Bądźmy zawsze czujni i nieustannie bądźmy gotowi na to, że Jezus do nas przemówi, byśmy wtedy mogli Go wysłuchać i spełnić Jego wezwanie. Amen.